Gramy w nową grę. Buduj i ścigaj się Gumerang. A więc co się stało? No, musimy kontynuować. Jak wiecie, o, buduj. Dobra, będziemy budować coś. Czekaj. Mam postać! Mam postać wybrać. Dobra, zdradzę wam sekret. Wiedzieliście, że moim ulubionym zwierzątkiem był królik? Dlatego wybieram królika. Ciekawe, co to będzie. Moja postać? Tylko to buduj? Ej. Wow, jakie fajne! Czekaj. O, fajne. To mam wybrać to? Okej. Czekaj. Jest. I przechodzić? Dobra. Co on robi? A, chyba wiem. Wow, jakie fajne! To ja na przykład... Ja chcę inne. Dobra, inne. Byk! Mam świetny samochód, ale jeszcze niedokładny. Co on robi, ten królik? Dobra. Słuchajcie, robimy marchewkę. Nie wychodzi mi za dobrze marchewka, bo oczywiście to jest królika. Czekaj, może... O, zielony, bo to jest mój ulubiony kolor i kolor kanału. Ale też tu czytałem coś, że jakoś będzie jeszcze będą jeszcze naklejki. Nie wiem, czy to prawda, no ale jak prawda, to fajnie. Dobra, robimy. Co ten królik tu robi? Nie miał. To może... O, no i wiedziałem, naklejki mówię. To tu gwiazdę. Ej, to jest za duże! Jakoś tak. Będzie okej, to tak. No i mam gotowe. Tak? To jest gotowe? Jeszcze! Uhuhu! Mamy spoiler? Mamy. No, zablokowany niestety. Ale no dobra. Pyk. Pyk. I może pyk. <laughs> Moje turbo to marchewka. <laughs> Co się stało? Wyczytuję? Co? Mogę się ścigać! Widzicie? Buduj i ścigaj się. No, chociaż mam wybrać mapę. No to łatwy na początek. Oczywiście. Co będzie na tym łatwym? Co, dwójka graczy czy co? A. Ej, dwójka graczy! No, jestem. Jest. Tak? Jest, jeden. Szybko! O! Widzicie, tak można napędzać! Oczywiście wiecie, że... Ej! Oszukał! No nie. Jak jestem głupi w tą grę. Bum! Haha! Oj, oj, oj. No nie. Juuu! Ej! Dobra. Jest! Haha. Ej, oszukiwał. No, wiedzieliście? No nie. Będzie jeszcze? Please. Nie, on zabrał. Ej, też zabrałem. Bęk, papa. Nie! Przegrałem, ale to nic. Chałpa. A możemy więcej zrobić? O. Dobra. Była reklama, jak możecie zauważyć. Ech. Dobra, nacisnąłem X-a. Wyczytuję. Dobra, do czego teraz? A! Do tego naprawić. Ścigam się. Ale na tym samym? Nie, czekaj. Buduj, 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 buduj. Ej, chcę buduj. Dobra. Na razie nie będziemy budowali. Dobra, to normalną. Łatwy. Bo w łatwym nam nie poszło, a więc teraz chyba też nie pójdzie. Nie wiem. Jestem tu. Okej. Jedziemy! Szybko.
No nie! On zabrał! To dobre. Ale tak wpadł w dziurę. Nie, nabrałem się tym razem. <gasps> Bum, bang, ba! Oj. Nie no. I co, że uderzyliśmy? Na szczęście, że go nie widać. Mhm. O! Juuu! Juuu! Jak świetnie! Widzicie, jaka świetna gra? Nie no, naprawdę świetna. Bang! Juhu! A świetnie, że nie trzeba za nią płacić. Bo świetna. O! Nie dałem się. Bęk! Dobra, my już dobrze wygramy. Ej, teraz poszło. Bęk! Ha! I co? Dojechał? On jechał! Co teraz będzie, bo w starych wersjach nie mieliśmy balon. Nie wiem jak. A może to mi się śniło? Pokaż. Dobra. To miałem wcisnąć! A. Juhu! I co się... Nie mogę zginąć? A, okej. Ej! Skacz! Skacz! No to nieźle mi poszło, co nie? Zrobię sobie właśnie auto. O, Toma i Jerry'ego. Oglądałem chociaż. A więc jest tu? O, jest tam! Był Tom! To teraz czekaj. To jest pirat! Nie, ja nie chcę. Ja to chcę tym razem. Będziemy mieli śmieszny bus. Uwierzcie mi. Koła? Może to? Czekaj. Gdzieś były takie... O. Tu! Małe i duże kółko. <laughs> I patrzcie, jak to. <laughs> Widzieliście, to będzie najśmieszniejsze auto chyba w historii. Naklejeczka? Nie. <laughs> Tu? O. Gotowe. <laughs> A jak? <laughs> Widzicie to? Jakie ja mam słabe auto. Nie. <laughs> Teraz jedziemy na pustynię łatwy. Położę się, tak mi jest wygodniej. Ile to trwa w ogóle? O. Ej! Dobra. Jedziemy. O. Juuu! Juhu! Widzicie, jak na początek fajnie? Czekaj. Gdzieś jest błyskawica. Juhu! Ej, tam była kolejna. Ale to nic. O!
Kończ zobacz, o co chodzi, nie?
Ławię teraz, o co chodzi. Okej, o! Tu też jest, nie widziałem. Bum. Bum. Jest gdzieś szybkość? Jest! Bum! Ojdź. Bum! Lecimy! Wow! Śmiesznie. My prowadzimy bardzo dobrze. Bum! Świetnie! Widzieliście? Jesteśmy już na easy wygranej, co nie? Wiecie. Dobra. Jest. On też dojedzie? Ciekawe, jakie miał auto, ja nie widziałem. A czekaj. On... A, takie, okej. Jezu,
Kończysz powoli.
Zaraz będziemy kończyć. Jeden jeszcze. Myślę, że jeszcze jeden zrobię wyścig.
Nie buduj aut.
X naciśniemy oczywiście. O, coś nie poszło. Dobra, teraz poszło. I to, że widzieliście reklamę, ale to nic. Nagrywam się. Okej. A więc wygraliśmy. Ścigamy się tym dziwnym autem. Ta mam wybrać. Czekaj! Ej, gdzie jest mój? A, ja go rozbudowałem. Dobra. Jedziemy. To. Teraz to. To. I myślę, że dzisiaj jest taki odcinek z łatwych jazd. No, tak, wiem.
I lecimy. Ej, wpychnął się! Widzieliście gałgana? Ja też. Ej, ty głupi! Ja! No nie, chociaż się uderzyliśmy, ale to nic. O bandę! Kontrabandę! <laughs> Jak u WojtiXBOX. Link w opisie! <laughs> Oj. To jest typowy wyścig. Wy w wyścigu, jak byście się czuli? Oj, wiem, popełniam błędy. Ale to nic, chociaż. O, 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 o! Widzieliście to? Ej. <laughs> Ej. Bum. Oj, oj, oj. Ajaja. Dobra. Jest. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Pa. Cześć.